A, witajcie, witajcie. Tutaj Auto dwadzieścia siedem, Remigiusz i dzisiaj piękny dzień, bo odpalam mojego Poloneza, który stał e, od tamtego roku, od listopada, od końca października niedotykany wcale. No i niestety akumulator, który był w Polonezie, nie wytrzymał tego postoju, musiałem kupić drugi, ale już jest włożony. Chcę, żebyście byli świadkami uruchomienia mojego Poloneza. Dopiero go będę uruchamiał zupełnie pierwszy raz po wymianie akumulatora od tamtego czasu. Więc chcę, żebyście byli po prostu przy tej chwili razem ze mną. Piękny zapach. Bierzemy kluczyki i uruchamiamy Poloneza po kilkumiesięcznym postoju. Kontrolki się zapaliły, no i odpalamy. Zobaczcie. Zobaczcie, jak zapaliła polska maszyna. Cudownie, pięknie, bez najmniejszego problemu. Wciskamy pedał hamulca, więc możemy już ruszać na wiosenno, późno wiosenno, a w zasadzie letnie wojaże pięknym Polonezem.
Tatuś wyjeżdża polonezem z garażu. I będziemy jechać polonezem na lody. Stoi i mnie zabierze.
Way down the street, there's a light in his place. He opens the door, he's got that look on his face, and he asks you where you've been. You tell him who you've seen, and you talk about anything. He's got this dream about buying some land. He's gonna give up the booze.